Czołem performatorzy i performatorki, powiem Wam, że czuję naprawdę dużą satysfakcję i nadzieję związaną z tym, że dzisiaj właśnie od tego odcinka rusza nasz nowy format, który się będzie nazywał Performatorzy Myślenia. Pewnie już zauważyliście na miniaturce, a jeśli nie, to zwróćcie na nią uwagę, tam jest symbol zakazu prania mózgu. Tak, moi kochani, bo właśnie na naszym kanale, w tym formacie będziemy się zajmowali technikami, sposobami na to, jak uchronić się przed manipulacją, przed fejkiem, no i tak naprawdę, co jest teraz coraz częstsze, przed dezinformacją. Kochani, powiem Wam, że bardzo długo ten temat mi chodził po głowie. Bardzo chciałem i nie mogłem się już doczekać, kiedy zacznę, ale wiecie, zawsze coś tam było ważniejszego. Kanały, formaty, które już mam na kanale, też chciałem dopielęgnować, przypilnować, żeby naprawdę ta jakość, która jest tutaj dla Was robiona, była jak najwyższa, ale jest. To już się właśnie dzisiaj zaczyna. A w ogóle temat takiego krytycznego myślenia, dezinformacji, fejków, kłamstwa był mi bardzo bliski od dawna i zawsze zastanawiałem się właśnie, jak można temu przeciwdziałać. Moi kochani, oczywiście ja tutaj nie jestem żadnym alfą i omegą. Jestem psychologiem, więc pewne mechanizmy są mi może bliższe niż człowiekowi, który tej psychologii nie studiował. Interesuję się tym, więc jest też mi jakoś pewnie łatwiej z niektórymi rzeczami. Natomiast bardzo Was proszę, żebyśmy to wspólnie budowali ten format, bo tak naprawdę Was, moi kochani widzowie, będzie główna siła tego formatu. Zależy mi na tym, żebyście się też dzielili własnymi przemyśleniami na kłamstwo, dezinformację, może własnymi właśnie doświadczeniami, własnymi historiami. Ja też się swoimi historiami będę dzielił i będziemy się wspólnie tutaj zastanawiać, co my możemy wspólnie zrobić, żeby to kłamstwo, fake, dezinformacja i wszystko, co jest związane z półprawdami, było jak najszybciej przez nas wykrywane. Myślę, że też od czasu do czasu, mam nadzieję raz w miesiącu, będziemy robili jakieś live'y, w których będziemy się tymi doświadczeniami mogli dzielić, a jeśli w tym okresie międzylive'owym Wam coś przyjdzie do głowy, to oczywiście bardzo chętnie proszę Was o komentarze.
Moi kochani, co jeszcze będzie na kanale? Na pewno będę oprócz tych historii z życia przytaczał różne historie dezinformacji, kłamstwa, które były historycznie, które się zadziewały. Na przykład operacja Trust prowadzona przez Związek Radziecki. Będę omawiał techniki wpływu i manipulacji pod takim oczywiście kątem, jak sobie z nimi radzić. Na pewno też będę mówił o iluzjach i błędach poznawczych, które bardzo często powodują, że ten nasz obraz świata jest inny niż on jest w rzeczywistości i nawet często my o tym nie wiemy, ponieważ nie mamy świadomości właśnie pewnych błędów poznawczych, które są już jakby odkryte przez naukę i o których bardzo chętnie będę z Wami rozmawiał. Więc ogólnie też na pewno można powiedzieć, że ten format będzie o szeroko pojętym, krytycznym myśleniu. Natomiast jego wyjątkowość na skalę polską chyba będzie polegała też na tym, że oprócz takiego technicznego rozróżniania prawdy od fałszu, jak sobie z tym radzić, będę starał się wspólnie z Wami zastanowić, jakie potrzeby i jakie emocje w nas się uruchamiają, kiedy my słyszymy fake, kiedy chcemy być może usłyszeć jakąś nieprawdziwą informację, bo ona będzie nam bardziej pasowała do naszych potrzeb i emocji. Oraz będziemy sobie omawiali potrzeby, emocje i też ogólnie przyczyny zachowań tych ludzi, którzy próbują nami manipulować. Uważam, że takie empatyczne podejście do tematu fejku, dezinformacji i kłamstwa będzie unikatowym podejściem, a z drugiej strony, co jest nawet jeszcze ważniejsze, będzie pozwalało nam skuteczniej sobie z tą dezinformacją walczyć. Kochani, więc już wiecie, co będzie na tym kanale w tym formacie. On będzie raz na 2 tygodnie przeplatany z Szkołą Performatorów, więc widzimy się teraz następnym razem za 2 tygodnie. A dzisiaj chciałem z Wami pogadać, bo to jest taka dla mnie kluczowa kwestia, jeżeli chodzi o radzenie sobie z dezinformacją, fejkiem, teoriami różnymi, najróżniejszymi. To jest pewnego rodzaju rozróżnienie dwóch słów, które w języku polskim nazywa się dowodem.
Bo my mówimy często o dowodzie, chcemy tych dowodów, natomiast w języku angielskim jest to fajnie rozróżnione na tak zwany proof i evidence. I o tym po raz pierwszy dowiedziałem się, pamiętam nawet kiedy, jadąc pociągiem, słuchałem jakiegoś podcastu i tam fantastycznie powiedział o tym nasz pan profesor Andrzej Dragan, fizyk, który właśnie powiedział o tym proof i evidence i o tym, jak można je rozróżniać i jak to jest ważne. I on tam przytoczył fantastyczny przykład, że evidence, czyli ta tak naprawdę przesłanka, różni się tym od proof, że ona nie jest stuprocentowo pewna. Proof, moi drodzy, to jest pewnik, że coś jest na pewno. I ten proof występuje właściwie tylko i wyłącznie w matematyce i w logice. Natomiast evidence występuje praktycznie we wszystkich innych naukach. Naprawdę w naukach przyrodniczych prawie nigdy, ja chyba nie znam takiego przypadku, kiedy byłby proof. Bo proof to jest na przykład równanie matematyczne. Natomiast wszystko inne tak naprawdę to są przesłanki, poszlaki, coś, co uprawdopodabnia daną tezę, ale istnieje tak zwane niezerowe prawdopodobieństwo, że będzie inaczej. I pan właśnie profesor Dragan, bo do niego wracam, powiedział w taką fajną jedną rzecz, że właśnie tym, jeżeli ja na przykład powiem, że ja mam mózg, no to, a wy powiecie, że ja tego mózgu nie mam, no to tak naprawdę jak można sprawdzić, czy ja ten mózg mam? No dobra, powiedzmy, można byłoby zrobić, wiecie, jakieś badanie mózgu, tomografię i tak dalej, no ale dobrze. Po pierwsze, no to by nie teraz by ona wyszła, tylko bym ją zrobił, nie wiem, za dzień, dwa, za godzinę, to zawsze mogę powiedzieć, teraz jest, a wcześniej go nie było. I teraz proszę dać mi proof, czyli dowód pewny, że on był. No właśnie. I to jest o tym, że zarówno nauka, jak i nasz mechanizm poznawczy nie jest w stanie do końca wszystkiego udowodnić na 100, 100, 100, 100 tysięcy, milionów, już nie, bo nie ma sensu mówić, ale po prostu na 100%. I to jest ta różnica. Natomiast często od nauki wymaga się proof, powiedzieć udowodnij. Nie da się pewnych rzeczy udowodnić na 100%. Po pierwsze, bo takich dowodów stuprocentowych praktycznie nigdzie nie ma, a poza tym nasz mechanizm poznawczy jest w jakimś sposób nieuprawniony do tego, żeby wszystko wiedzieć i doświadczyć Na zasadzie takiej, żeby móc powiedzieć, że to jest jakiś dowód. No więc właśnie, tak naprawdę to, że ja mam w głowie mózg, no jest to jakiś evidence, no bo oczywiście mógłby się, i zaraz powiem o tym, jaka mogła być inna alternatywa, bo to też jest bardzo ważne przy rozróżnieniu evidence od proof. Więc moi kochani, podsumowując, bo to może być trudne, czyli proof to jest coś, co jest dowodem absolutnym. Tak jest i koniec. I mamy na to dowód, na przykład matematyka, logika. A wszystko inne to są evidence, czyli przesłanki. I cała nauka jest zbudowana na evidence. I dlatego, jeżeli ktoś mi zapyta się, to udowodnij mi to, to tak naprawdę on tak wysoką poprzeczkę mi daje, że ja nie jestem w stanie tego udowodnić na 100%. Zaraz Wam podam przykład mojego pacjenta i to pewnie Wam się jeszcze to na przykładzie lepiej przyswoi, że tak powiem. Więc kochani, no właśnie, tak naprawdę skoro mi jest trudno cokolwiek empirycznie, nawet empirycznie doświadczyć na tyle, żebym powiedzieć, że coś jest na 100%, no to zawsze to polega na jakimś zaufaniu. No bo zobaczcie, tak naprawdę ja nie byłem na Księżycu i mogę powiedzieć, że tego Księżyca w ogóle nie ma. I teraz zobaczcie, tak naprawdę nikt nie jest w stanie mi udowodnić na 100%, że ten księżyc jest. Jeżeli mi ktoś pokaże zdjęcia, to ja mogę powiedzieć, że to jest mistyfikacja. Jeżeli ktoś tam powie, że był, to ja mogę powiedzieć, że to nieprawda, bo to było, wiecie, robione w jakiejś sali, która imitowała księżyc. Więc no nikt mi nie jest w stanie udowodnić. Tylko ja wiedząc o tym, że nauka nie ma proof, taka przyrodnicza, ja nie będę prosił o udowodnienie czegoś. Natomiast istnieje ogromna liczba evidence na to, że księżyc istnieje. I teraz oczywiście ktoś może powiedzieć, że to nieprawda. Prawda? Nie, może nie istnieć. Może można powiedzieć, że nigdy nie byliśmy na Księżycu, ponieważ to było wszystko w jakiejś sali. I tam była duża mistyfikacja. Natomiast wtedy warto się zastanowić, jaka jest alternatywa. Okej, jeśli nie to, to co innego. I tu, moi kochani, bardzo często jest tak, że ta alternatywa, czyli inne rozwiązanie, jest po prostu absolutnie o rzędy wielkości mniej prawdopodobne niż to. No bo żeby stworzyć mistyfikację, na przykład dotyczącą czy istnienia lub nieistnienia Antarktydy, no to ile ludzi, no, mistyfikację dotyczącą nieistnienia oczywiście, żeby była jasność, to ile ludzi tak naprawdę musiało być w to zaangażowanych?
I oczywiście jest niezerowe prawdopodobieństwo, że to, co oni mówią, jest prawdą. Natomiast za tym by szło tak ogromna ilość różnych zmiennych, że to jest praktycznie prawdopodobieństwo bliskie zera. Natomiast ja nie jestem w stanie swoim aparatem poznawczym udowodnić komuś, że na 100% to jest prawda albo nieprawda. Nie mogę powiedzieć, na 100% nie ma Antarktydy. To jest 99,999, wiecie, z różnymi zerami dla mnie. Ale oczywiście może być jakiś przypadek, że tak naprawdę jest. Więc chodzi o to, żebyście jakby zrozumieli, żebyśmy my wszyscy rozumieli to, że nauka po prostu polega na tym, że nie ma proof, że nie ma dowodu absolutnego. I przyjęli, wzięli to na klatę. Natomiast niestety bardzo często różnego rodzaju fake newsy, one udają proof. One mówią, tak jest na pewno. Bo nauka, zauważcie, też często mówi, że nie wiemy czegoś, nie jesteśmy pewni, natomiast często fake newsy udają proof. Natomiast, moi drodzy, jeżeli właśnie spotkacie się z jakąś teorią, którą ktoś uzna za spiskową czy nie, to zastanówcie się właśnie nad tym, jak prawdopodobna jest ta alternatywa. Bo bardzo często ludzie, którzy jakby mają pretensje i zastrzeżenia co do tych teorii ogólnie obowiązujących, mówią, to jest nieprawda, awanturują się, kłócą się o to, przecież to jest nieprawda, udowodnij mi to. Natomiast często pokazują swoje teorie, które są znacznie mniej prawdopodobne niż tamte. Ale tych swoich już nie mają takiej zaciekłości w sprawdzaniu. I kochani, to co nauka jakby ma, co jest dla mnie bardzo fajne, to jest tak zwana brzytwa Ockhama. Na ogół rozwiązania najprostsze są najbardziej prawdopodobne i one się z reguły zadziewają. Kochani, ja miałem, teraz opowiem przykład z życia na evidence i proof. Miałem takiego pacjenta, jak jeszcze byłem na stażu w Instytucie Psychiatrii i Neurologii, który on cierpiał na schizofrenię, który mi opowiadał to, że on jakby, że jego chce zwerbować CIA jako agenta wywiadu. I żeby im było łatwiej go zwerbować, chcą mieć na niego jakiegoś haka. I tym hakiem ma być to, że jak mu kiedyś policja znajdzie narkotyki w lekach, no to wtedy właśnie mają haka, tu cię mamy, ty idziesz albo do więzienia, albo cię werbujemy. I on mówił, że w tym celu CIA zanieczyszcza wszystkie leki na terenie całej Polski amfetaminą.
I teraz jak oni tym zanieczyszczają, to on tak naprawdę musi jeździć tylko do jednej apteki, w której to nie jest zanieczyszczone. I on ma tylko taką jedną aptekę w Częstochowie. I teraz, moi kochani, ja się pytam, ale przecież można sprawdzić, zrobić testy na obecność tych substancji w tych lekach. No, ale proszę pana, czy pan myśli, że CIA jest taka głupia? Przecież oni mają takie chody, że oni bez żadnego problemu, bez żadnego kłopotu namierzą laboratorium i zmienią wyniki. I kochani, i wiecie, i w tym momencie ja wtedy to czułem jakoś, że ja nie jestem w stanie mu udowodnić, że jest inaczej. Zbyt często z takimi podopiecznymi się nie próbuję im tego udowadniać, tylko wiecie, po prostu się bardziej rozumie, wysłuchuje i mówi swoje zdanie, a nie próbować udowodnić, zaprzeczyć temu zdaniu, bo to jeszcze gorsze efekty przynosi. Ale wtedy poczułem jakąś bezsilność. I rzeczywiście właśnie to tak jest trochę z tymi wszystkimi teoriami spiskowymi, że tak naprawdę teoretycznie istnieje niezerowe prawdopodobieństwo, że naprawdę te CIA go chciałoby zwerbować. Tylko to prawdopodobieństwo jest bardzo małe. No bo jaka to jest alternatywa? Dlaczego jego? Dlaczego akurat zwykłego randomowego człowieka? Wiecie, bo być może gdyby to był inny człowiek, jakiś, nie wiem, badacz wielki, to to jest bardziej prawdopodobne. No ale właśnie, jak się przypatrzylibyśmy tej alternatywie, jaka za tym stoi, to to jest praktycznie niemożliwe. Aczkolwiek, no teoretycznie jest to możliwe. Więc nie jest to proof, tylko evidence, to wszystko, co ja mogę powiedzieć. Moi drodzy, więc no właśnie z tym was zostawiam, z tą historią. Podobnie sobie z uczniami, jak robię na krytycznym myśleniu, to się ich pytam, czy ktoś mi jest w stanie udowodnić, że nie istnieje Australia. No, że istnieje Australia, przepraszam. No jak ja powiem, że nie istnieje, no to nikt mi nie udowodni tego w taki sposób. Po co to niech pan poleci? No to ja teoretycznie mogę powiedzieć, że jak ja tam polecę, to tak naprawdę będzie Polska, tylko napisy będą zmienione i będzie wielka zbiorowa mistyfikacja, że tam jest Australia. Dlatego, że prawdopodobieństwo tego jest bardzo niedużo. Dlaczego? Bo ta alternatywa niosłaby ze sobą mnóstwo zmiennych, ogromne koszty i nakłady. Więc po co dla takiego Staniszewskiego by robili taką mistyfikację? I tu jest, moi kochani, klucz. Więc naprawdę starajmy się zobaczyć I przede wszystkim być świadomi tego, że w nauce nigdy nie mamy praktycznie proof. Nigdy nie mamy pełnego dowodu. I ktoś, kto nas będzie tego wymagał, nie musimy wcale z tym polemizować. Jeżeli będzie się wykłócał, że teoria, nie wiem, okrągłej Ziemi jest nieprawdziwa. Tylko ja się pytam, jak prawdopodobne, okej, moje nie jest stuprocentowo pewne, jasne, ale jak prawdopodobne jest twoje? Jestem przekonany, że jego prawdopodobieństwo jest niższe niż moje. Natomiast to jest zawsze możliwe. Dlatego, co ważniejsze niż spór o rację, to zastanówmy się, jakie potrzeby i emocje są u ludzi, u ludzi pracują właśnie kiedy mają i wypowiadają różne tezy, które są łatwiejsze bądź trudniejsze do weryfikacji. Kochani, jeżeli Wam się film podobał i ten komentarz, to komentujcie proszę, że się podobał, lajkujcie, jeżeli nie, to też piszcie. I mam do Was pytanie na koniec, żebyście napisali tylko tak lub nie. Czy taki format według Was ma sens? Jeżeli chcecie wspierać tą twórczość, to linki w opisie do Patronite'a i możecie mi też postawić kawę na Buy Coffee Tu. Tymczasem czołem, do zobaczenia i pięknego wieczoru. Hej!